Ja nie wiem, co to jest, od, od szóstej, szóstej godziny, szósta chyba trzydzieści, przynajmniej jak ja wstałem, to szósta trzydzieści była. Suszą sobie jakieś skarpety, cały czas włączona suszarka, ja nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś przyszły, jakieś tam dziesięć, dziesięć, dziesięć jakichś kobiet, nie wiadomo skąd, nie wiem skąd. No i teraz nawet kurde używają męskich, męskich toalet. No ja nie wiem, co to jest, jakby mężczyzna użył damskiej toalety, co to by było, nie? Hmm. To była masakra.
Właśnie wyjeżdżam z Sendai. Miasto, którym za bardzo, no, nie wyróżnia się za bardzo na tle innych miast. A można zjeść dobry jęzor, gyutan. Polecam. Grillowany. No i co? Obudziłem się dzisiaj wcześnie. Tak jak wam mówiłem, chciałem dzisiaj wysłać film na YouTube'a, no ale nie da rady, bo <laughs> Google blokuje konta, jeżeli nie jest się w tej, jakby w tej samej sieci, prawda, w tym samym mieście. Przedtem mogłem to odblokować, bo miałem telefon, no ale teraz telefonu nie mam, no i nie mam jak odblokować. No i jest problem. I teraz nie mam jak wysyłać filmów. A i nie mogę się też zalogować na Facebooka. No trudno. <laughs> Jakoś to będzie. Już czterysta kilometrów od Tokio. Jedną drogą, cały czas tą czwórką. Powiem wam, że fajnie się nawet jedzie, trochę nudno, bo cały czas tak samo. Ale jest taka ścieżka przez dziewięćdziesiąt, no dziewięćdziesiąt pięć procent drogi jest po prostu ścieżka. Albo droga nawet. Taka, którą mogę pojechać. Nie ma problemu, naprawdę nie ma problemu, żeby rowerem bezpiecznie jechać. Chociaż ta ścieżka czasami nie jest taka bezpieczna, bo na przykład są co, te krawężniki idiotyczne, tego nie rozumiem. To jest najgorszy krawężnik, jaki, jaki jest możliwy. Dziwny krawężnik, nie rozumiem tego. No i co, jeszcze są słupki. No ale to trudno.
Jestem w Morioce. Wczoraj przejechałem tylko trzydzieści kilometrów i pojechałem pociągiem, no bo było tak zimno, było nie wiem, pięć stopni chyba. Było pięć stopni Celsjusza, no i jeszcze padało do tego. To wytrzymać się nie dało, było strasznie. No i nie miałem, nie miałem za bardzo gdzie się podziać. No i co? A w Morioce już miałem, już miałem zabukowany hostel. Zabukowałem sobie ten hostel już w Sendai wcześniej.
No i po, poje, pojechałem pociągiem. Rower schowałem sobie, bo tutaj w Japonii trzeba, trzeba schować rower, jakieś opakowanie. I schowałem rower w, w tarp, czyli takie, takie coś, zadaszenie mojego tego hamaka, hamaku. No i teraz jestem tu pod kotatsu. Już bardzo tam jest ciepło. Jest taki stolik. Tu jest koc, gruby koc, stolik i tam pod tym jest, pod tym jest yy, grzejnik. I jeszcze tutaj mam grzejnik z tyłu. Taki na, na jakieś tam paliwo. Śmierdzi trochę, ale, ale trudno. Teraz będę szedł coś zjeść. Już jest czternasta, udało mi się wysłać filmik na YouTube'a. Zrobiłem to trochę okrężną drogą, bo musiałem użyć proxy z mojego serwera. To <laughs> postawiłem, postawiłem na serwerze jeszcze dodatkowy, dodatkowy serwer proxy. No i, i to jakoś, jakoś to zadziałało, prawda? No, jakoś, jakoś mi się udało wysłać filmik. No i tak. Teraz będę szedł zjeść curry. Może jeszcze spróbuję sobę, ale zobaczymy raczej nie. I też nie jest dzisiaj fajna pogoda, jest tam z sześć stopni, na szczęście nie padał śnieg. Yy, w, w telewizji mówili, że ma, ma padać śnieg, no ale na szczęście nie będzie padał dzisiaj śnieg. Jutro będzie fajnie, bo będzie piętnaście stopni. No ale nie mam noclegu na jutro, to zobaczymy, jak to będzie, pewnie camping jakiś. Sakura tu, sakura tam, a ja na butach błoto mam. Haha. <laughs> Jak spadają sobie liście. Trochę wygląda jak śnieg, ale nie do końca. Tyle liści spadło. Opuszczam Moriokę, byłem w niej dwa dni, tylko dlatego, że było zimno. W sumie nie ma tutaj nic za bardzo do zwiedzania, ale jest fajna góra. Iwate-san. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. No nie wygląda tak jak Fujisan. No ale też jest, też jest fajna taka. W szczególności z tym śniegiem na górze. Bardzo ładnie. Jestem jakieś pięćdziesiąt kilometrów od Aomori. Tutaj takie fajne górki. Ja jadę akurat do góry. Nie, nie w dół. Tam jest strumień. Tu jest śnieg.
Jeszcze tutaj śnieg sobie leży. No. Dzisiaj było... W nocy było bardzo zimno. Nie dość, że byłem w budynku. Miałem sweter, kurtkę i było mi zimno. Do, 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 do skarpety grube jeszcze miałem. Zimno w nogi było. No masakra. Zobaczymy. Jakoś, jakoś jedzie. <clears throat> Ale gorąco. Masakra. dwadzieścia stopni pewnie jest. Nie wiem. Strasznie jest gorąco. Już chyba prawie na szczycie. Sam nie wiem. Może jeszcze do góry trzeba będzie jechać. Jest Aomori. Ile tam trzeba dojechać do Aomori miasta? No. Nie wiem. <laughs> Ale już prawie, już prawie Hokkaido. To będzie test hamulców. Zjazd siedem procent. No i chyba tutaj jest napisane, że to będzie przez siedem kilometrów, ale pewien to ja nie jestem. Zobaczymy, jak będzie. O proszę, nawet w Akicie byłem. Nie wiedziałem. No, bardzo ładnie. I rozpoczynamy <clears throat> test hamulców. Oj, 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 będzie ciężko. Uj.
Jestem w Hirosaki. W parku. Ciekawe, czy mógłbym tutaj na noc zostać. Te same drzewa wiśni. Wszystko wiśnia. Wszędzie wiśnia. Różne rodzaje wiśni. Gdzie tylko popatrzysz, to wiśnia. Rzeka z wiśniami. Wszędzie wiśnia. I Japończycy. <laughs> Ponoć mają tutaj pięć tysięcy drzewek. Na to patrzę, to tak mi się wydaje, że to jest niemożliwe. To jest po prostu niesamowite. Chyba czegoś tutaj nie rozumiem. Huh. <laughs> Tam jest duża kolejka. Gdzie pani obsługuje? Patrzcie, jak szybko obsługuje. Swoją drogą to wcale nie jest dobre. <laughs> Kandyzowana truskawka. Znacznie lepsza niż tamto coś czarnego. Dobra, tylko trochę droga. dwieście jenów za, za jedną truskawkę. Czyli jakieś sześć złotych, może siedem. siedem złotych na truskawkę. <laughs> Ale to też kolejka jakaś. A do czego? A, do, do czegoś dziwnego, ale ja nie będę tego już kupował. No wszystko fajnie, <clears throat> tylko gdzie będę spał? Gość oznaczający kolej, koniec kolejki. Co jest z tym, że ładne dziewczyny obsługują klientów? Szybko obsługują klientów.
Tak wygląda górka śmieci. Można się po niej wspinać. A mi się spać chce. Kurde, gdzie ja będę spał? No tej hoteli nie ma, już tyle turystów. Hoteli ani... No nic nie ma, wszystko jest zarezerwowane. Wszystko. Czekałem trzydzieści minut na takoyaki. Kupiłem. <laughs> Sprze-, sprzedawał jakiś taki chłopczyk. <laughs> Pakował i sprzedawał taki chłopczyk. <laughs> Najlepiej z tych wszystkich e, sprzedawców, co tutaj <laughs> byli, mówił, on mówił najlepiej <laughs> po angielsku. No ale teraz znowu szukam roweru, bo to naprawdę jest duży park. Zimno jest, nie wiem, gdzie się położyć. Zobaczymy, co będzie. Wczoraj miałem dość dużo szczęścia, bo znalazłem hostel. Nie był to najlepszy hostel, nie był to najtańszy hostel, ale znalazłem. Nie musiałem długo szukać. <laughs> Pierwszy lepszy hostel, a miał jedno łóżko, jedno dostępne. No i udało się, nie musiałem tutaj w parku w zimnie spać. Teraz będę jechał do Aomori. Mam kilka tam kilometrów, nie wiem, pewnie z pięćdziesiąt kilometrów. O drugiej, pewnie wezmę <clears throat> o drugiej godzinie w nocy prom na Hokkaido i będę tam o szóstej godzinie. Gdzieś tak. Także pewnie mało będę spał, ale, ale zawsze. dwa tysiące jeden kilometrów przejechane. Do Aomori dwadzieścia kilometrów. Już prawie koniec, już prawie koniec.